W historii Kościoła zdarzało się również, iż Duch Święty dawał znaki wskazujące bądź potwierdzające wybór danego człowieka na najwyższy urząd w Kościele katolickim. Oto kilka takich przykładów. I tak, Euzebiusz, biskup Cezarei z czwartego wieku, w szóstej księdze swojej historii Kościoła podaje, iż żyjący w trzecim wieku święty papież Fabian został wybrany na najwyższy urząd w Kościele w następujący sposób. Skoro bowiem po śmierci poprzedniego papieża bracia zebrali się, aby wybrać następnego biskupa Rzymu, byli rozważani różni kandydaci, niemniej nikt nie myślał o Fabianie. Aż nagle nad zgromadzeniem pojawiła się gołębica i przyleciała nad głowę Fabiana, co jako żywo miało przypominać pojawienie się Ducha Świętego nad Jezusem Chrystusem podczas jego chrztu w Jordanie. Wtedy też wszyscy tam obecni zaczęli razem wołać, iż to Fabian powinien zostać nowym biskupem Rzymu, i zaprowadzili go do biskupiego tronu, a następnie namaścili na papieża. Z kolei Piotr Diakon, który był sekretarzem żyjącego w szóstym wieku opata Grzegorza, znanego później jako papież święty Grzegorz Wielki, i jego rozmówcą o sprawach duchowych w dziele Dialogi, miał podczas tych prowadzonych przez nich i spisywanych następnie rozmów często widzieć gołębicę krążącą nad wygłaszającymi dane stwierdzenia Grzegorzem, co wyraźnie wskazywało, iż pozostawał on w swoich słowach i czynach pod dużym otwarciem na działanie Ducha Świętego, co właśnie w konsekwencji doprowadziło do wyboru Grzegorza na papieża. Z żyjącym zaś w jedenastym wieku świętym Grzegorzem siódmym jest związane następujące zdarzenie z czasów jego wyboru na urząd papieski. Otóż, skoro Grzegorz został wybrany, dwóch rolników z pobliskiej do Rzymu wioski zostało poruszonych bardzo silną ciekawością, aby go zobaczyć. Udali się zatem do bazyliki na Lateranie, bowiem dowiedzieli się, iż tam nowy papież ma sprawować mszę świętą. Skoro zaś przybyli na miejsce, zobaczyli papieża przy głównym ołtarzu, celebrującego uroczystą mszę. Przyglądali mu się zatem z niezwykłym zaciekawieniem i uwagą, a jeden z nich popadł w pewnym momencie w ekstazę i ujrzał gołębicę zstępującą z nieba i siadającą na prawym ramieniu nowego papieża, zaś swoimi skrzydłami osłaniającą jego głowę. Skoro zaś kanon mszy świętej się zakończył, gołębica odleciała z powrotem do nieba.
Rolnik po jakimś czasie powrócił do siebie. Zaś następnej nocy pojawiło mu się trzech świętych jaśniejących i w pięknych odzieniach, w jednym z których rolnik rozpoznał postać świętego Piotra. Został też zapytany, dlaczego nie pójdzie opowiedzieć tego, co zobaczył w widzeniu nowemu papieżowi Grzegorzowi. Rolnik nie posłuchał jednak tego nadziemskiego wskazania. Kolejnej zatem nocy ponownie został pouczony, aby szedł do papieża, ale i wtedy tego nie uczynił. Zatem trzeciej nocy ponownie pojawili się święci i tym razem już surowo przykazali mu, jeżeli chce przedłużyć sobie życie, aby poszedł do nowego papieża, powiadomić go o tej wizji, jakiej doświadczył w bazylice, i żeby nie wątpił, że to, co czyni, zanosząc wiadomość dla papieża, jest sprawiedliwe. Ponadto miał przekazać papieżowi sekret, czyli myśli, które papież miał podczas sprawowania wspomnianej mszy świętej, o tym, że to dzięki łasce Bożej Wszechmogącego zasłużył otrzymać urząd papieski. Skoro zatem rolnikowi udało się następnie dostać do papieża i opowiedzieć mu całą tę sytuację, papież uśmiechnął się dobrotliwie, bo dla niego samego to świadectwo rolnika było potwierdzeniem Bożego wyboru jego osoby na stanowisko biskupa Rzymu. Udzielił zatem rolnikowi apostolskiego błogosławieństwa.